Bo...
Bo oni odcinek nagrywają i mnie prosił bardzo.
Co?
No ale no, <laughs> co, że nagrywałem odcinek?
A kim ty jesteś? A kim ty jesteś?
Kim ty, kim ty kurwa jesteś, pajacu, właśnie?
Trzeba ich promować, no.
Weź, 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 weź.
Są youtuberzy.
Co ty jesteś trial supportem i się poczuwasz?
Ta, trial support, ja tak.
Dobra, Jakub Santos, wypierdalaj tam do szpitala dawać plasterki bojówkarzom, elo.
A kim niby jesteś? A kim jesteś jak Jakob Santos?
Dobra, weź, przebierz się.
Siema, serfero, ty.
Mordy!
Przebierz się.
Czemu?
Ty słyszysz?
Ale ja odgrywam dziewczynę, ja mówię patrzcie.
Chodź, serfero, pierdol tych zjebów, chodź.
Sasaki, Sasaki, bo on... on tepa ich, czaisz?
Powiem wam, ale ja będę mówił jak dziewczyna, patrzcie. Hejka, hejka chłopaki.
No chodź, będziemy odgrywać parę.
Dziewczyna.
Chodź.
No, zmieniasz to.
Eee, zmieniasz to, zmieniasz to. Szybko.
Ogień, uspokój się.
No i co mnie tejzujesz, kurwo jebana? Hehehe, giga zabawny śmieciu.
Słuchaj,
Wracaj, wracaj, wracaj tam, gdzie byłeś, gościu.
Wypierdalaj, kurwo, z permrp.
Jesteś żałosny, nie?
Serfero, gdzie jesteś?
No, człowiek, ja bym cię, ja bym cię człowieku porobił na shaderach R P, rozumiesz to?
Chodź, chodź. Ale ty jesteś kurwo jebana, jakimś fanem jebanym utykasz mordę. Chodź, serfero.
Ale jakim fanem?
Ja, wsiad, ja wsiadłem, znaczy ja wsiadłem, Wsiadłem.
Pyk, leżysz śmieciu.
Wsiad, wsiadłem.
Gubisz się!
Jestem dziewczyną. Hej skarbie.
Lej, to to fanty Nikoli, nic mnie nie boli, boleje do woli. Patrzcie widzowie, ciągamy sobie limitkę, którą? Leon Cupra R, zobaczcie. Jak-
Ty, na Discordzie się wyciszył.
Piękny samochód.
Dobra.
Kurwa, nie wyhamowałem! Nie wyhamowałem, przepraszam, nie wyhamowałem. To co ty...
Wypierdalaj.
Co ty strzelasz, kurwa, zjebie jebany? Bojówkarz jakiś jebany.
siedem osiem masz bana za nieposzanowanie życia na jeden dzień i bana za R D M na dwa dni.
Kurwa, zjebie dwunastoletni.
No.
To będzie trzy dni masz razem.
No i
Na razie.
Dobra, chodź, chodź, idziemy do Meliny.
No, dzięki, dzięki, dzięki za pomoc. E, a...
A ty zjebie też coś będziesz czekać, też coś będziesz czekać.
Chodź.
Śmietniku, sweterku.
Yokim tego biorę, Yokim tego biorę.
Bierz go, bierz go.
Da, podaj mi rękę.
Ej, Yokim,
Przecież on też kurwa na głównym strzelał.
Yokim.
Co tam?
Ej, Yokim, nie chcesz mi pomóc mu C K zrobić?
Aha.
No możemy, chodź, siadaj.
Komu?
No to na tamę, dawaj.
Robimy,
Ej, ej, da, dawaj na, dawaj najpierw na Melinę.
robimy ci Kelvina Kleina, Kelvina Kleina ci robimy.
Yokim, kurwa.
Na Melinę dawaj.
Da, po...
Na Melinę dawaj.
Po co, po co na Melinę?
bo idę kupić, klamy idę kupić. dwadzieścia klam, chłopie.
Patrz, patrz, Quid zesrał się, zesrał się.
O. Dostanie bana. E, daj mu bana
Daj mu, daj mu perma i F C K, daj mu perma i F C K.
Daj mu bana i F C K.
Dawaj na Melina.
A co ty chcesz?
Yokim, Mogę z, to... Mogę z tobą polatać?
Możesz. A chcesz klamę?
Nie no, ja kupuję właśnie klamy.
Otworzysz mi tą furę, bo nie
Ale po co, jak ja mam klamę?
A, czekaj, daj mi chwilę, daj mi chwilę, daj mi chwilę.
Dwie.
Ojej!
No dobra.
Czekaj.
Siema, siema!
Cześć ten. no.
Siema, siema, cześć, cześć, cześć.
Siema, siema.
To jest ten, Yokim.
Nie.
Ale fajny kolor.
Nie, wcale.
Nie ja.
Już, już, już się widziałem.
No i co
Przepraszam. Nie chciałem, nie chciałem, naprawdę.
Bugatti. Chcesz Bugatti ten.
Nie, ja mam limitki.
Super, super.
Ej, no jak jeździsz, kurwa? No jesteś pompiony, śmietniku pierdolony. Jak jeździsz?
Sorry, mordo!
Sorry, mordo.
Obróć mnie, obróć mnie, obróć mnie! Palokal mnie obraca. Obróć mnie! Odwróć mnie, odwróć mnie!
Ja już odwracam, spokojnie.
Nie na tą stronę! Auto weźcie, odwróćcie.
Yokim, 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 Yokim!
To nie ja.
Jak nie ty?
Odwróćcie proszę, ja waszym fanem jestem. To nie tak, że przed chwilą chciałem ich bić.
Yokim, a możemy z tobą jeździć?
A odwrócicie mnie?
Jasne.
To odwróć mnie.
Yoki.
Ej, Chcesz klamę?
Dzięki stary.
Chcesz klamę?
Naprawdę, nie, nie chcę. <laughs> Widzowie, ten serwer to jest czysty R D M, to się zmie- zamieniło w Sativa Roleplay. To jest permrp. Siema! No kurwa pit. Co robisz? Chodź tu, chodź do szefitka, chodź, chodź, chodź do szefitka. Manewr kurwa pit. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
Ankara Messi, Messi, Messi.
Messi, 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 Messi! Gol! Ankara Messi, Ankara Messi! Gol! Ankara Messi!
A po co tak robisz?
Mam cię zabić? Nie, ja cię nie chciałem zabijać, proszę nie strzel. <laughs> O la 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 la. Ankara Messi, Ankara Messi!
Siema, Działa.
Zniszczyłeś, zniszczyłeś mi samochód. Zniszczyłeś mi samochód.
Odwalał coś.
Zniszczyłeś mi, zniszczyłeś mi samochód.
Sprzedać?
Który odwalał z was?
Zniszczyłeś mi samochód.
Halo.
Naprawiaj to.
Yokim?
Który z was odwalał?
Naprawiaj samochód, bo zniszczyłeś mi.
Co? Ale ja dopiero przyjechałem.
Walem, że ktoś bombi do...
Naprawiaj samochód mi.
Odwalałeś?
Naprawiaj samochód. Kurwo jebana, zniszczyłeś mi samochód, ile razy mogę się powtarzać?
Hal, co ty robisz? Ty chcesz polecieć?
Naprawiaj samochód. Zniszczyłeś mi auto.
Mówię, pytam się, czy ktoś tu odwala, ty mi bombisz.
Zniszczyłeś mi samochód. Napraw to.
Zaraz polecisz.
Napraw mi samochód, zniszczyłeś go, to go napraw.
Mówię ci. Nie rób tak.
Zniszczyłeś mi samochód, czego ty nie rozumiesz?
Bombisz wszystkich.
Ty jesteś odklejony? Napraw mi samochód.
Po co ty bombisz? Prawie ci furę.
Napraw mi samochód.
W ogóle z kim ty jesteś?
Napraw mi samochód.
Wszyscy za tobą jadą.
Napraw mi samochód. Ty ścieku. Naprawiaj samochód.
Naprawię ci furkę. Który bombi?
Napraw samochód.
Śpi?
Napraw samochód.
Daj mi jego numer buta, on poleci.
Ja się wszystkim za... No ty kurwa z niebie nie many.
Mordo, jesteś prawdziwym? Czy nie?
Napraw mi samochód.
Już.
Naprawiasz ten samochód czy nie?
Ja w ogóle swoim y, młodym bojówkarzem się, y, wiesz, koleguję.
Napraw samochód.
Ej, młodego. Odezwiesz się, czy ty się nie odzywasz?
Nie, ja się nie potrafię odzywać.
Bo cię w ogóle nie słychać jakby co. Kura, co jest?
Napraw samochód.
Nie no. Chwila. Nie słychać.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Messi, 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 Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Messi, Messi, Messi. Ankara Messi, Ankara Messi.
Czekaj, próbuję.
No i sztos, naprawiłeś zajebiście.
Kurwa, działa wszystko chyba.
No i wysiadaj teraz.
Zobacz.
Wysiadaj. Aha. Jebać ten wasz serwer. Siema widzowie, ogólnie to poprosili mnie, żebym im zareklamował Discorda, więc to robię. <laughs> Wcale nie tak, że mi zapłacili. <laughs> No nieważne, po prostu macie tutaj Discorda, żeby sobie wejść, pograć i porozmawiać. No jakbyście chcieli, no to link w opisie.